Mam biało-czerwone serce, barwy ojczyste, nikt mi tego nie zabierze. Po polsku myślę, nikt mi tego nie zabierze. Po polsku piszę to dla tych, którzy przelali krew za ojczyznę. Wojny, zabory, całe pokolenia w niewoli, historii 1000 lat. Czas się pokłonić, oddać hołd tym, którzy byli skłonni poświęcić swoje życie, zginąć dla wolnej Polski. Najważniejsze wartości: Bóg, honor, ojczyzna, biały orzeł w koronie, w godle. Nie jedna blizna, nie jedna rana. Nieraz wiadomość przyszła, nie wróci syn do domu, od krwi czerwona Wisła. Trzeba stanąć, do walki wysłać na wojnę syna. Zagrożona Rzeczpospolita, wróg wojnę zaczyna. Linia granicy przekroczona, jest sygnał, mamy przykład od czasów Piastów, jak to wygrać. Kolejna bitwa, kolejne życie poświęcone, średniowiecze, dłuższe granice, ziemię przyłączone. Kolejna swoje, kolejne pokolenie, co jest pospolite ruszenie w Rzeczypospolitej, szable w dłonie. Mam biało-czerwone serce, barwy ojczyste, nikt mi tego nie zabierze. Po polsku myślę, nikt mi tego nie zabierze. Po polsku piszę to dla tych, którzy przelali krew za ojczyznę. Mam biało-czerwone serce, barwy ojczyste, nikt mi tego nie zabierze. Po polsku myślę, nikt mi tego nie zabierze. Po polsku piszę to dla tych, którzy przelali krew za ojczyznę. Podzielili Polskę między siebie w kolejnych rozbiorach. Chcieli zniszczyć narodowość, ziemię uznali za swoją pod kontrolą. Chcieli mieć wszystko, ojczyznę kroją. Pierwszy, drugi, trzeci rozbiór, Ribbentrop, Mołotow, Pakt. Skąd ja to znam? Historia lubi się powtarzać. Nie wiedzą jak złamać Polaka. Dziesiątki lat mijają, następna dekada. Polak jak stał, stoi w ręku biało-czerwona flaga. Następny atak za brata, niełatwo przyszło, już było widać rękę kata. Cud nad Wisłą, pierwsza i druga wojna, niepewna przyszłość. Pod okupacją wroga znowu pół wieku tak wyszło. Wszystko, dziś mamy wolność niecałe 20 lat. Czy gramy czysto? Niech każdy odpowiada sam. Dzięki tym ludziom mogę pisać na kolejny track. Ty możesz słuchać tego głośno, historia. Mam biało-czerwone serce.
Wszystkich dżentelmenów i także niezwykle piękne panie na motocyklach widzieć również już za rok, w roku 2016.
And a warm round of applause for all of our motorcycle riders who ride motorcycles and collect funds for worthy causes as well.
Nie zabierze, po polsku piszę to dla tych, którzy przelali krew za ojczyznę.
And now we have the Friends of Kraków Society.
Mam biało-czerwone serce, barwy ojczyste, nikt mi tego nie zabierze. Po polsku myślę, nikt mi tego nie zabierze. Po polsku piszę to dla tych, którzy przelali krew za ojczyznę.